Siema, z tej strony Ridik, witam was w takim trochę nietypowym odcinku, bo dzisiaj sobie poglądamy trailer Project Playtime, gry, która ma wyjść dzisiaj i dzisiaj sobie poglądamy trailer tej gry i zrobimy dokładną analizę. Program do montażu odpalę. O Jezu, ale głośno. Dobra. Dzisiaj będziemy tylko oglądać. Ja ten trailer po raz pierwszy oglądam, więc nie wiem, czego się spodziewać. O, głowa Brona. O! To jest ten, pszczółka kotek. Ale to realistycznie wygląda. Huggy Wuggy? Heh. O, wow. Ty, jaki on jest szybki. Train Station. Co, Mommy Long Legs? To jest dopiero ile? To jest do...
O nie. Co to jest? Co to jest? Project Playtime. 2022. Czyli można sobie już dodać na Steamie, można sobie już zakładkę na Steamie przez tej gry. Powiem wam tak. Nagranie bardzo mi się podobało, więc zrobię teraz cięcie i wrzucę to, jak będę miał już to nagranie wrzucone do programu do montażu, to wtedy się zobaczymy. To widzimy się wtedy z powrotem. Także widzimy się po przerwie. Dobra, już jestem z powrotem, udało mi się już pobrać ten film, teraz możemy sobie klatka po klatce zobaczyć, co tutaj się, jak to wszystko wygląda w tym trailerze. O, mamy zniszczonego Brona. Ale sam koncept tych postaci, że to wszystko jest takie realistyczne, to jest po prostu genialne. A tutaj Huggy Wuggy leży. Aha, i on się tutaj porusza. Chociaż bardzo możliwe, że ta wersja zabawkowa to... Nie wiem, nie wiem. Jeszcze... Czy uda mi się jakiś ciekawostek.
Ale z tym to pudełko to po prostu było no groźne. Jeszcze jest ciekawego? Nie ma nic, no bo jak tutaj nic nie znalazłem, to może przejdźmy lepiej do strony na Steamie. Tutaj, a to już widzieliśmy.
Hi there. My name's Leif Pierre.
Tutaj są dwa nagrania. Jeden jest ten trailer, a drugie to jest, którego jeszcze nie widzieliśmy.
My name's Leif Pierre.
Do tego sobie akurat no nie pooglądamy z tego filmu. No nie szkodzi, ale zwróćmy uwagę na zrzuty ekranów. Tu mamy tutaj takiego Łagiego i tutaj jakiś magazyn jest. O, i wszystko wskazuje na to, że to będzie gra multiplayer. I o! Fajne. Och, jest to pudełko. Jest to pudełko. To nie wiem, co to jest za pomieszczenie, ale wygląda, jakby było już nie używane od kilku paru ładnych lat. Co to jest? Nie wiem, chyba jakaś kukiełka Mommy Long Legs? Nie wiem. To wygląda mi też jakby jakiś taki magazyn.
And welcome to your job as a resource extraction specialist.
O, działa.
Here's the job. You need to collect toy parts to make a giant toy.
Działa w końcu.
Get that giant toy on the train, then leave. Simple, right?
Czekajcie, może uda mi się go od początku puścić. Dobra. O.
To nie wiem, nie pooglądamy sobie niestety. Ale 22 grudnia, tego grudnia 2022 mamy tą grę dostać. Przyznam, że jestem bardzo ciekawy i myślę, że jest to taka i będzie na pewno odcinek z tej gry. A jeszcze wracając tak do informacji, to na pewno <clears throat> jestem trochę chory i dlatego odcinki się teraz nie, tak często nie pojawiały. Przepraszam, telefon. Mała wpadka, przepraszam. Telefon mi dzwonił. Ale tak wracając jeszcze do omówień, do odcinków i gier, to na pewno pojawi się omówienie trailera FNAFa Plus, bo jeszcze w życiu go nie oglądałem. Odcinki z FNAFa na pewno będą się pojawiały, na pewno dopóki nie wyzdrowieję, to na pewno tak często się nie będą pojawiały. I no ogólnie chcę Was poinformować, że regularność ze wrzucaniem filmików wróci. Bardzo Was przepraszam, że tyle po prostu tyle czasu mnie nie było. No bo byłem chory i wciąż jestem. Ale chciałem chociaż nakręcić ten... Chciałem zrobić krótką analizę tego trailera, ogólnie całej tej gry, jak ona będzie wyglądać. I myślę, że będzie bardzo ciekawie. Na pewno będą z niej odcinki. Bendiego to nie wiem, czy nagram, ale gra zapowiada się bardzo fajnie. Także co? Także pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, walnijcie dzwoneczek i trzymajcie się. Cześć!